Siema, z tej strony HadesStudio, a to jest yy, powrót do Neverwinter. Niestety wcześniejsze, wcześniejsza postać usunąłem ją przez przypadek. Yeah. Ciota, nie, nie wiem jak to się stało. Wchodzę, boom, mam dwie postacie, wojownika i, i asasyna, znaczy tego złodzieja. I chciałem usunąć wojownika, a z racji tego, że były bardzo podobne niki, puf. I przez ten cały czas już nie chciałem się nagrywać, ale to jest właśnie nasz powrót do Neverwinter. Będziemy teraz grali wojownikiem na... Mm, będziemy teraz grali w sumie wojownikiem, ale tutaj widzę jakaś nowa rasa. U. Drakon, urodzeni do walki. Drakoni są rasą wędrownych najemników, żołnierzy i awanturników. Ich imperium było niegdyś światową potęgą, ale dziś pozostała po nim tylko zbieranina wyko- wykorzenionych klanów. Ich wojownicy przekazują opowieści o niegdysiejszej chwale kolejnym pokoleniom. Szczerze? Szkoda. A chciałem w sumie tym diablem zagrać, ale mamy tutaj jeszcze pół orka. Bardzo ciekawe, ale niestety nie. Diablę to kurde, z tego co widzę po postawie to raczej magowie. Ty byłbyś asasynem. Księżycowy elf to jest słoneczny elf, to mag. Księżycowy ma już wyjebane, a leśny to też chyba zabójca. Sądząc po ich postawie. Kleryk i słoneczny to, to nie. Księżycowy i tu mają bardzo podobne stroje, dlatego stwierdzam, że mają takie same stroje, dlatego stwierdzam, że te zabójcy tutaj też takie same. Tutaj warrior, widzicie? A ten drow. No też. Ale sądzę, iż my będziemy grali magiem. Ale którym by było nam najlepiej magiem? Elfy. Elfy, które znam, to głównie pedały, więc elfami nie. Człowiek. Człowiek. Nie. Sądzę, iż będziemy grali demonem. Nie, nie ma to jak diable. Piekielny gniew, wartość atrybutów i krwawe łowy. Tak, Kurde, nie wiem kim. Dobra, nie będzie człowiek. Już wybrałem. Tutaj mamy Łotrzyka. Oddany kapłan, manipulujący czarodziej, tak, ale sprawdzam, może coś nowego doszło. Łowca strzelec. Czarnoksiężnik plagi? Tego nie było wcześniej, bardzo ciekawe. Specjalista broni dwuręcznej i zbrojny strażnik. Kurde. Zbrojny strażnik, czy ja mam ten... Nie. Już, już wybrałem, ale ten czarnoksiężnik plagi. Ku... Nie! Już, już wybrałem, wybrałem. Game over, koniec. Dobra. I teraz statystyki. Rzuć ponownie, ponownie, dziewiętnaście nie, osiemnaście nie. Tutaj może w inteligencji dwudziestka wypaść, właśnie o tym mówiłem, dlatego i to, i kontynuujemy. Dobra. Sądzę, iż nie będziemy robić sobie postaci, po prostu walniemy gotowego heada, ale jakiegoś byle nie... No, ten jest całkiem ok. Dobra, tutaj mamy... No mach... No, Bóg Słońca, tak, ja... Ja w ogóle Słońce i tak dalej. Okej, zaczynamy dalej. Oczywiście nasz... Nasz naturalny nick, który jak zwykle nie jest zajęty. Okej, pięć minut nagrywania, godzina dwudziesta trzecia trzydzieści dwa, jakoś tak. Okej, tutaj. Zobaczmy. Nie. Yeah! No. Nie, fajnie. Znamy ten dialog już. Muszę się wyposażyć w broń, żeby szybciej biegać. Ta, ta. Znamy to gadanie, dlatego oleję je. Tutaj też. Pięknie i tak jak nam każesz. Nie chcę. Nie piknę j. Fajnie. Iha. A, teleportuje się szmata. Nie wiedziałem. Healuj, healuj. Tak, tutaj piesek. I wyhealowany prawie. Znaki życia ukończone, ukończ zadanie. Sanitariusz wojskowy, ok. I tutaj jeszcze healek. I lecimy dalej. Tak, tak, zaraz wszystko, wszystko się okaże.
Yy, jasne, jasne, tylko najpierw... Zamknij kurwa mordę! Mój. Ha! Mój. Szukamy rannych. Tak, tak, tak. Gdzieś tam mi. Maj. Ha! Ten debil ich nie widzi. Dla mojego szczęścia. No, interakcja. Dobra. Zdjęci. A. Dobra. Zobaczmy. Tu jest gnijący zombie. Sprawdźmy nasze ataki. A, kulką nawalam. Okej. Wieś kulencję. Mocy do kulencji? Nie. No, dobra. Dobra, mamy alternatywny... Oj, alternatywny. Mamy drugi atak pod prawym przyciskiem myszy. Tak, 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 tak. Złamane strzały. Dobra, będziemy musieli strzały zbierać, ale ja chcę zobaczyć ten atak drugi. A, laserek! Ja lubię laserek. Już wiem, który atak będę ulepszał. Tak, tak. I understand. Z nim nie musimy gadać. Zsi go. Nie, zassałem go. Zsi go. Bum. I zassany. Nie musieliście w tego biedaka tyle strzał wpakowywać. On już raczej nie żył. Po jednej. Dobra. Zostało tylko sześć. Tego co możemy tak. Tak. Tutaj szkielet. Zassałem go. Okidoki. Tutaj jeszcze jeden biedak. Niestety mam go w dupie. Haha, zero H P straciłem. <coughs> Dobrze, tutaj mamy skrzynię, pakuję, git. I idziemy dalej. Ta, ta, interakcja, złamana strzała, okej, most, okej. I lecimy. Trzeci level, panie i panowie. Morda psie. Jebnij go. Ale kulencję wysłałem. O, kulencję, pocisencję. Si, panie. I zassany. O, widać, widać premiumy. Mm.
Mm. Si, si. Za, za, za moją kulencję. Ale teraz... Fuck you. Si. No. Teleportnę się? Dobra. Samuel! O ja pierdolę. Okej, dziękuję, pośpieszmy się. Zamknij już mordę, bo mnie denerwujesz. Nie ma tak kilka głosów.
Nie ma to kilka głosów.
Au. Jebłem ciotowani. O! A, naprawdę zaczęło teraz boleć. Tata, idziemy im pomóc. Albo pikamy shift. Co wolicie? Fuck you. Dobrze, że tu czegoś nie ma takiego jak mana. Ha, mam dalszy dystans. Od ciebie. Dobra, idziemy dalej. Postawa bojowa! Bojowa! A masz Q. A na Q cię zjem. Ale ich se. Ha, ha. Ha, fuck you. Okej, teraz tu mamy pana. Zassany, lecimy dalej. Tutaj kolejny pan. Gnijący zombie, zdjęty. Bum. Au, palę się. Znaczy się nie palę. Yy, zmarnowałem tylko Q. Ale na szczęście zaraz dostaniemy moc dzienną. Yy, gnijący zombie pada. I tu ty też padasz. Padasz. Nieumarłe żołnierze, nieumarły gnijący zombie. Zombie gnijący konkretniej. Ale ten pan umiera. Ciebie zassę. Jolo. W złą stronę się teleportnąłem, bo teleportnąłem się do nich. What the fuck? Hehe. Dobra. Wiem, co tam jest, ale wcześniej, wcześniej nie widziałem tego. Że wiem, co tam jest, ale wcześniej nie widziałem, że tam coś wybuchło. Myślałem, że ona tam po prostu była, a ona się po prostu coś tam zrobiła.
No, upiór. Nie dzięki. Ej, bij go! Ta, będę go bił dopiero jak nie uderzy, nie? Bardzo jest genialny koleś. Bum! Klep, klep i zassałem. Bum. Filmiki będą co tydzień. A, za daleko. Dobra, masz! Na tym panu pokażę moją moc dzienną. Wow! Tego się nie spodziewałem. Da! Dobra, to było całkiem niezłe. Walindro! Oh! What the fuck? <laughs> E, tekstury się zgubiły? O, już są. Znalazły się. Zsi pana. Dobry. Jolo. A! Nie wolno mnie. Kurde, ja nie mogę się ruszać. Kurde, w ogóle nie mogę się ruszać. Czas. Ale poleciał. A, ja tak mrożę też. Tego nie wiedziałem. I mrozimy pana. I gin. Bum! Pokonałem go. Lód zbierzemy, jak nam każe w poradniku. Tego ten cwel umieraj. Jeszcze ci pomogę. Dobra. Tata, sprowadziłbym. Jesteś demonem! Czemu klękałeś? Boże. Demon też miał to sobie, że ze względu na mój nick w końcu HadesStudio, a nie Anioł Studio. Dlatego musiałem wybrać demona.
Jakiś syfy mam na biurku. Dobra. Czekamy i jesteśmy. Okej. Z tego to byłoby na tyle. Ja mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to macie zostawić lajka. Nawet jeśli nie, to też zostawcie lajka. Co wam kurde szkodzi zjechać rolką myszy, zjechać trochę w dół i nacisnąć ten, tą łapkę w górę. Nie w dół, w górę, w górę. Kumacie góra. Okej. Udostępnij, komentuj, like. Z tej strony HadesStudio. Do zobaczenia.